Wielki dzień. Na takie coś piłkarz czeka całe życie. I pytanie moje jest do ciebie pierwsze takie, czy nie sparaliżuje chłopaków presja, bo z jednej strony mówią, że presja już jest za nimi, bo plan minimum wykonany, teraz pora re- realizować marzenia, ale tak naprawdę te dwie godziny, oby była dogrywka, bo o niej wszyscy marzymy, może dwie i pół, zdecydują, czy my zostaniemy tu do ćwierćfinału, sprawimy wielką sensację, czy jednak wrócimy do domu.
Tak. No wielki dzień dla piłkarzy, szczególnie, że w takim meczu możesz pokazać się całemu światu. Gramy z mistrzem świata, jeszcze aktualnym, tak? Który broni tytułu. Ogromna oglądalność w Polsce i zainteresowanie tym meczem. Presja, ona zawsze jest. Ona zawsze jest w piłce nożnej, zawsze występuje. Dzisiaj powinna być trochę mniejsza, bo ten plan wykonaliśmy, trener powinien być spokojniejszy, piłkarze trochę spokojniejsi. Tu można podać coś więcej niż w meczu z Argentyną, że nie tylko stabilna defensywa, choć ta defensywa nie do końca taka stabilna, bo przegraliśmy dwa zero, jeśli dziś zagramy podobnie, no to odpadamy. Ale życzyłbym sobie, tak jak tu przed, przed jeszcze nagraniem mówiliśmy, żeby może jakieś korekty właśnie w składzie, może jakieś personalia inne i będzie to o wiele lepiej wyglądać.